No ja jestem mieszkańcem Kielc i zdecydowanie jestem przeciwny wycinaniu drzew w mieście. A to drzewo jest ozdobą po prostu, to jest wiekowa wierzba płacząca, jest ozdobą parku naszego tutaj, najpiękniejsze chyba i uważam, że można go ratować ewentualnie, zresztą nie zagraża nikomu, jeżeli by upadło to na staw, ale można tutaj jeszcze zrobić podpórki i może jeszcze paręnaście lat stać. Wycinanie jest bez sensu. I po prostu jako mieszkaniec Kielc zdecydowanie protestuję, nie tylko ja, ale tu wszyscy mieszkańcy.
Wszyscy okoliczni mieszkańcy są przeciwni raczej wycince w parku.
Tak jest, oczywiście, niech sadzą drzewa, wycinają, nie po najprostszej linii oporu idą. To jest drzewo piękne po prostu, jak się patrzy do tego, te zwisające tej gałęzie do lustra wody, robią piękne wrażenie, jak się idzie z tamtej strony, jak wytną to i jeszcze tamto, to w ogóle takie pustkowie, to. Cała ozdoba Kieleckiego Parku to są właśnie te tutaj trzy wielkie, czy cztery wierzby płaczące.